Tajemnica zaczarowanego ogrodu. W małym, przytulnym domku na skraju lasu mieszkała króliczka Basia. Choć miała wszystko, czego potrzebowała, ciepłe gniazdko, kochających rodziców i mnóstwo zabawek, często czuła się samotna i niezrozumiana. W szkole miała trudności z nawiązywaniem przyjaźni. Często wybuchała złością, krzyczała na innych i czuła, że nikt jej nie lubi. Często mówiła rodzicom, że chce rzucić szkołę i że nie pasuje do nikogo. Szczególnie bolały ją negatywne komentarze od jednego z jej kolegów z klasy. Odkrycie zaczarowanego ogrodu. Pewnego dnia, podczas spaceru po lesie, Basia natknęła się na stare, zardzewiałe drzwi ukryte w gęstwinie. Zaintrygowana, pchnęła je lekko, a drzwi otworzyły się z cichym skrzypieniem. Za nimi rozciągał się zaczarowany ogród, pełen kolorowych kwiatów, drzew i tajemniczych stworzeń. Basia poczuła, że musi wejść i zobaczyć, co kryje się w środku. W ogrodzie Basia spotkała różne zwierzęta. Każde z nich miało swoją unikalną moc. Była tam sowa Zosia, która potrafiła czytać myśli, lisek Leon, który umiał zmieniać kształty, i jeżyk Julek, który potrafił leczyć rany. Zwierzęta przyjęły Basię z otwartymi ramionami i zaprosiły ją do wspólnej zabawy. Podczas zabawy Basia zauważyła, że jej złość i frustracja zaczynają się pojawiać. Sowa Zosia, widząc to, zaproponowała, że nauczy Basię, jak kontrolować swoje emocje. Kiedy czujesz, że złość narasta, powiedziała Zosia, zamknij oczy, weź głęboki oddech i wyobraź sobie, że jesteś w swoim ulubionym miejscu. Basia zaczęła stosować rady Zosi. Gdy tylko czuła, że złość ją ogarnia, zamykała oczy i wyobrażała sobie, że jest w zaczarowanym ogrodzie. Dzięki temu zaczęła lepiej radzić sobie z emocjami. Wkrótce zauważyła, że inni zwierzęta również mają swoje trudności. Lisek Leon często czuł się samotny, a jeżyk Julek bał się ciemności. Basia, widząc, że każdy ma swoje problemy, zaczęła być bardziej wyrozumiała i empatyczna. Po wielu przygodach i naukach Basia poczuła, że jest gotowa wrócić do swojego świata. Pożegnała się ze swoimi nowymi przyjaciółmi i obiecała, że zawsze będzie pamiętać o tym, czego się nauczyła. Kiedy wróciła do szkoły, zaczęła stosować nowe umiejętności. Gdy ktoś ją zdenerwował, zamykała oczy i wyobrażała sobie zaczarowany ogród. Dzięki temu była spokojniejsza i bardziej wyrozumiała. Basia zaczęła nawiązywać nowe przyjaźnie. Kiedy ktoś powiedział coś niemiłego, zamiast wybuchać złością, starała się zrozumieć, dlaczego ta osoba tak się zachowuje.
Często okazywało się, że inni również mają swoje problemy i potrzebują wsparcia. Basia stała się bardziej otwarta i zaczęła czuć, że naprawdę pasuje do swojej klasy. Basia nauczyła się, że kontrolowanie swoich emocji i empatia wobec innych mogą zmienić jej życie na lepsze. Zrozumiała, że każdy ma swoje trudności, a wspieranie innych może przynieść wiele radości. Teraz Basia czuje się szczęśliwa i akceptowana, a jej przyjaciele wiedzą, że zawsze mogą na nią liczyć. Basia wiedziała, że jej przygoda w zaczarowanym ogrodzie była dopiero początkiem. Teraz, z nowymi umiejętnościami i przyjaciółmi, była gotowa na kolejne wyzwania. Każdy dzień przynosił nowe lekcje, a Basia była gotowa stawić im czoła z uśmiechem na twarzy i sercem pełnym miłości.